Cześć, witaj w kolejnym odcinku Sportowej Motywacji. Mam nadzieję, że dzisiejszy trening zrobisz równie sumiennie jak wszystkie poprzednie. Zaczynamy rozgrzewką ogólnorozwojową, potem przejdziemy do zadań z piłką. Pamiętaj o wodzie, stroju sportowym oraz pozytywnym nastawieniu. Do zobaczenia za chwilę. Hej, ja już jestem prawie gotowy. Zaczynamy standardową rozgrzewką od truchtu. Potem będziemy dołączać ćwiczenia ogólnorozwojowe. Staraj się powtarzać wszystkie ruchy za mną. Zaczynamy. Truchcik. Przechodzimy do krążeń prawej ręki. Zmiana. Teraz do tyłu. Raz prawa, raz lewa. Naprzemiennie prawa, lewa. Obszernie na boki. Po przekątnej przechodzimy do poruszania się bokiem w kroku od stawu do stawu. Raz prawa noga prowadzi, na powrocie lewa. Dokładamy ruch rąk nad głową.
Przechodzimy do truchtu. Następnie poruszamy się krokiem skrzyżnym, czyli popularną przeplatanką. Krok odstawno-dostawny tyłem i przodem, i tyłem. Bieg tyłem i przód. I tył, i przód. Wykonujemy przywodzenia kolana bokiem. Na zmianę. Prawa i lewa. I skip C prawego kolana. Przepraszam, miało być prawej nogi. Następnie do, przechodzimy do skipu A jednomu. Zaczynamy od prawej. Lewa i prawa. Prawa i lewa, lewa i prawa. Przechodzimy do unoszenia kolana. Przytrzymujemy i dociskamy. Prowadzimy nogę i dociskamy. Bieg tyłem i przodem. Przechodzimy do szerokiego rozkroku i skłony. Następnym ćwiczeniem będzie rozciąganie dynamiczne czworogłowych ud oraz dwugłowych. Zaczynamy od czworogłowych.
Na powrocie dwugłowe. Pochylamy się, wbijamy piętę w ziemię. Co krok. I powtarzamy. Czworogłowe i dwugłowe. I przechodzimy do truchtów. Bieg tyłem, bieg przodem. Następnym ćwiczeniem przenoszenie ciężaru z prawej na lewą stronę. Uginamy staw kolanowy. Lekko możemy do podporu użyć dłoni. Przytrzymujemy i przenosimy, nie odrywając stóp od podłoża. Prostsza wersja, trudniejsza. Przenosimy samemu bez użyciu, bez użycia dłoni. Ponownie przechodzimy do truchtów. Następnym ćwiczeniem będą przeskoki. Jednonóż z prawej na lewą, z lewej na prawą. Dynamiczne odbicie. Krótkie. I wracamy. Powtarzamy. I truchcik. Po tak krótkiej rozgrzewce e, idziemy po piłkę i zaczynamy ćwiczenia z piłką. Widzimy się za moment. Teraz będziemy zaczynać ćwiczenia z piłką. Pierwszym zadaniem będzie dowolne prowadzenie. Na sygnał zatrzymaj, zatrzymujemy piłkę podeszwą na zmianie. Prawą, lewą. Zaczynamy. Zatrzymaj i prowadzimy dalej. Zatrzymaj i prowadzimy dalej. Zatrzymaj i prowadzimy.
Zatrzymaj i prowadzimy. Zatrzymaj i prowadzimy. Zatrzymaj i prowadzimy. Zatrzymaj. Podbij do góry. Chwyć. Ok. Następnym ćwiczeniem będzie prowadzenie piłki, prowadzenie uderzenia piłki wewnętrzną częścią stopy i znowu prowadzimy, prowadzimy, uderzamy piłkę na tyle mocno, żeby ona była pod naszą kontrolą, ale żeby na sygnał można było ją podeszwą zatrzymać. Zaczynamy. Zatrzymaj. Prowadzimy dalej. Zatrzymaj i dalej. Zatrzymaj i dalej prowadzimy. Zatrzymaj. Kolejny raz prowadzimy. Zatrzymaj. Prowadzimy dalej. Zatrzymaj. Prowadzimy dalej. Zatrzymaj. Podbij. Chwyć. Ok. Drugie ćwiczenie za nami. Teraz poprowadzimy samymi podeszwami. Naprzemiennie prawa, lewa, bądź w różnych kierunkach, używając naprzemiennie prawej i lewej podeszwy. Zaczynamy. Różne formy. Przekazywanie piłki przód, tył. Odbij i chwyć. Następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie o akcencie siłowym, czyli piłkę użyjemy jako środka treningowego. Zaczynamy podpór przodem, jedna ręka na piłce, druga na podłożu. Podczas wyjścia do góry przekazujemy piłkę do drugiej ręki. Już pokazuję, jak to wykonać.
Wstajemy. Mi się udało to wykonać. Mam nadzieję, że Tobie też. Jeżeli jest to za trudne, po prostu przejdź do następnego ćwiczenia. Następnym ćwiczeniem będzie uderzenie piłki udem z chwytem. Uderzam prawą, chwytam. Uderzam, chwytam. Po pięć na prawą, pięć na lewą. I zaczynam lewą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następne uderzenia piłki prostym podbiciem z góry. Trzymam piłkę w rękach, podrzucam i prostym podbiciem wyprowadzam piłkę do góry, na końcu chwytam. W ten sposób. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmieniamy nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, przechodzimy do drugiego wariantu, troszkę rozszerzonego. Będziemy uderzać prawym, lewym, chwyt. Lewym, prawym, chwyt. Na zmianę. Zaczynamy od uda. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Trzecie, czwarte, piąte. I zmieniamy. Lewa, prawa. Lewa, prawa, chwyt. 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 Mieliśmy uda, to przechodzimy do prostego podbicia. Zadanie to samo. Prawa, lewa, chwyt, lewa, prawa, chwyt. Zaczynamy od prawej. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Jeszcze jedno. Raz, dwa, chwyt. Teraz zaczynamy od lewej, wyrzucając piłkę, uderzając piłkę do góry prawą. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa, chwyt. Raz, dwa. I teraz zmieniamy stronę, czyli zaczynamy lewą i uderzamy piłkę prawą, prawym podbiciem do dłoni. Zaczynamy. Lewa, prawa, chwyt. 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 Jeszcze jedno. Lewa, prawa, chwyt. Ok. I znowu przechodzimy do prowadzenia dowolnego zabawy z piłką.
Zatrzymujemy, podbijamy i chwyt. Następnym ćwiczeniem będzie nauczanie uderzenia piłki z powietrza głową. Starajcie się do tego uderzenia wykorzystać czoło, płat czołowy, a nie potylicę. Starajcie się uderzać tak, aby piłkę kierować z odpowiednią siłą tam, gdzie chcecie. W moim przypadku i w waszym również będzie to uderzenie piłki tak, żeby z powrotem można było ją chwycić w dłonie. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Do tego ćwiczenia zamiast piłki możesz uczy, użyć balonika bądź innego lekkiego przedmiotu, który nie będzie powodował dyskomfortu podczas uderzenia. A teraz mam dla Ciebie zadanie. Nagraj swój ulubiony zwód piłkarski, przyślij go do mnie, ja go ocenię i być może to Ty zgarniesz nagrodę. Mam nadzieję, że zwody będą ciekawe, różnorodne i postarasz się użyć swojej wyobraźni. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!